Pomidory poprzesadzałam do większych doniczek. Póki co jest bardzo dobrze. Nie wysyłają mi liściami żadnych sygnałów o chorobie, o jakichś problemach, o niedoborach składników pokarmowych. Ale dzisiaj chciałam powiedzieć o podlewaniu. Niby takiej prostej, zwykłej czynności, a jednak bardzo kluczowej dla rozwoju, wzrostu i plonowania pomidora. Okazuje się, że przy tym zwykłym podlewaniu popełniamy najwięcej błędów. I ja też, zanim doszłam do takiej właściwej uprawy pomidora, popełniłam tyle błędów na przestrzeni lat, że głowa boli. To nie jest tak, że od razu wiedziałam, co jak robić, bo uczymy się całe życie i tak jak to zawsze moi rodzice mówią, głupimi poumieramy. Ale podlewanie ma bardzo kluczowe znaczenie w rozwoju, wzroście i w plonowaniu pomidora. Przede wszystkim podstawowe pytanie, kiedy podlewać pomidory? Rano czy wieczorem? Na przestrzeni lat zdecydowanie zauważyłam, że lepsze efekty przynosi podlewanie wieczorne niż ranne, dlatego że jak podlejemy rano, to wychodzi słońce, ogrzewa już ziemię i ta woda zaczyna parować. Ziemia paruje i niestety woda szybciutko ginie. Roślina nie zdąży tej wody pobrać tyle, ile jest jej potrzeba. Wieczorem jak podlejemy, ona ma pół doby na spokojne pobranie tej wody. Jeżeli nie dostarczymy odpowiedniej ilości wody, roślina może cierpieć, może żółknąć, może być głodna. Mimo że dokarmiamy, ona może być głodna, dlatego że woda jest nośnikiem, transporterem składników pokarmowych i to ona transportuje składniki pokarmowe w górę. Żeby pobrać jakikolwiek pokarm, roślina musi mieć wodę. I teraz drugą taką istotną rzeczą jest samo podlewanie ilością wody. Z reguły, jeżeli chodzi o grunt, bo tu nie mówię teraz o doniczkach, jeżeli idzie o grunt, idziemy z konewką, z wiaderkiem, z czymkolwiek i podlewamy ciach, ciach, ciach. Też zauważyłam, że jest to błąd, też tak robiłam i te rośliny dostały tej wody trochę, I co? No i wykorzystały jej po wodzie. Kolejne godziny były bez wody. Najlepiej sprawdza się zalewanie pomidorów. Iść podlać je solidnie, raz, a porządnie, tak żeby starczyło jej na 2-3 dni. Lepiej sprawdza się zalanie pomidorów, takie, no nie zalanie, żeby całkiem, wiecie o co chodzi, solidne podlanie, takie raz, a konkretne, niż takie po trochu. Jeżeli są one w doniczkach, tu już dostosowujemy do wielkości doniczki, do ilości podłoża w tej doniczce i podlewamy albo tu w doniczkę, albo w tackę. Też błędne jest podlewanie. Często wielu z Was tak robi, że konewka i lecicie sobie po grządkach, po doniczkach. To też jest, powiem Wam, błąd, bo roślina może dostać poparzenia. Jeżeli cały dzień piecze słońce, te liście są rozgrzane i podlejecie tą roślinkę, może dojść do poparzenia listków i one wtedy będą brązowieć, żółknąć, poskręca te liście. Bardzo istotna jest temperatura wody. I wiecie, co ja robię? Zawsze wieczorem bądź rano przynoszę sobie w konewkach, w wiadrach, stawiam wodę przed szklarnią i ona stoi, ogrzewa się. Później przychodzę pod wieczór, po południu i taką wodą podlewam. Ona jest wtedy nagrzana, jest ciepła i nawet jeżeli gdzieś kapnie na liść, nie zrobi większego problemu. Z tego względu, że będzie dostosowana temperaturą do liści i takim liściom nic nie zrobi. Wtedy one nie pochorują, ale to nie znaczy, że konewką po tych liściach trzeba unikać podlewania pomidorów po liściach. Albo w korzeń doglebowo, jeżeli są w gruncie, bądź w doniczkę, w podstawek. Niby zwykłe podlewanie, a jednak bardzo kluczowe i takie niby zwykłe podlewanie może nam bardzo uszkodzić rośliny, doprowadzić do wielu takich nieprzewidzianych komplikacji później w tego następstwie. To samo tyczy się ogórków. Pomidor, ogórek jest wrażliwy na pokropienie liści, zwłaszcza nieodpowiedniej temperatury wodą w nieodpowiedniej porze dnia. Nie powinno się kategorycznie podlewać roślin w dzień. Z tego względu, że parzy słońce, One walczą z tym słońcem i jeżeli je podlejemy w środku dnia, jak smaży słońce, to na bank popalimy liście. Nawet w korzeń nie powinno się podlewać w ciągu dnia, bo też roślina różnie na to może zareagować. Najlepszą porą do podlewania jest rano bądź wieczór, przy czym zaobserwowałam i ja podlewam wieczorem, gdy temperatura jest już zdecydowanie niższa, liście są chłodniejsze i nie smaży słońce. W dzień nie podlewam żadnych roślin. To jest dla nich zabójstwo. Jeżeli będziemy przestrzegać zasad prawidłowego podlewania, to z roślinami nic bardziej takiego poważnego dziać się nie będzie. Oczywiście jeszcze kluczowe jest dokarmianie, pilnowanie chorób, ale to będzie w następnych odcinkach. Póki co jest bardzo dobrze u mnie i mam naprawdę powody do radości, mimo że męczą te przymrozki. Strach jest z tymi pomidorami wyjść do gruntu. One już chcą, bo tak jak te kwitną, no ale gdzie z nimi do gruntu? Gdzie ich na śmierć wystawić? Trzeba jeszcze czekać. No i tak przesadzam je z donicy w donicę, żeby miały coraz to więcej miejsca. I póki co termin wysadzania odroczyłam o kolejne dobre 2 tygodnie, ale kwitną. Pomidory są dobrze dokarmione, dobrze odżywione, kwiaty jędrne, łodyga kwiatowa ciemnozielona, nie żółkną. Ile tu się czerwieni truskawek. Tam są 3, tu są 4 i tu są kolejne. Nasze pierwsze truskawki w szklarni. Bo na polu póki co to nie mam na co liczyć. Jeszcze jest raz, że za wcześnie, a dwa, no połowa omarzła. Ale druga połowa jest i też to jest powód do radości póki co. Ależ ta ziemia pachnie, jak jest podlana. Na dzisiaj to tyle. Żegnam się z Wami i życzę Wam wszystkim bardzo dużo siły i radości z takich małych rzeczy, bo ten sezon na pewno do łatwych należał nie będzie. Będzie on bardzo ciężki i jeszcze z niejednym polegniemy. Także życzę Wam siły i zadowolenia na co dzień. Do następnego.